Proszę Państwa, zapraszam na opłatkowe spotkanie Rodziny Radia Maryja w Kanadzie. No, instytucji, która już na stałe tutaj wrosła w naszą polonijną działalność.
Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam od rodziny Radia Maryja w Chicago. Ta sama rodzina, ale po drugiej stronie, w sąsiednim kraju.
A cieszę się, że kontynuujemy te spotkania bożonarodzeniowo-wielkanocne. Są to piękne spotkania i ważne jest, aby dalej trzymać się, aby dalej się wspomagać, być razem. I to niech nam przyświeca na przyszłość, żebyśmy nie dali się absolutnie ani podzielić, ani gdzieś tam zagubić, ani gdzieś tam troszeczkę, żeby nam w głowie pomieszano, bo coraz bardziej to znowu się zaczyna robić. Także oczy otwarte, serce otwarte, dusza otwarta tylko dla Pana Boga. Serdecznie pozdrawiam, szczęść Boże.
Z Polską mam zawsze więź, do Polski jeżdżę co roku teraz po mojej operacji serca i codziennie słucham dziennika Radio Maryi Telewizji Trwam i żyję polskim duchem i wszystkim życzę z tego właśnie, żeby żyli tym polskim duchem i mieli tą silną wiarę, jak Polacy słyną z tego na całym świecie. Szczęść Boże wszystkim.
Wielki Bóg zapłać. Moi drodzy, z Londynu, tego z Ontario, przyjechał do nas ksiądz Mateusz Sobierajski, Michalita, promotor kultu świętego Michała Archanioła.
Właśnie, jeszcze Boże Narodzenie. Jeszcze jesteśmy w czasie okresu Bożego Narodzenia. I życzę wszystkim Wam, żeby tak jak aniołowie zaprowadzili pasterzy do Pana Jezusa, powiedzieli, że to jest ten Zbawiciel świata, aby i was, aniołowie, prowadzili do Jezusa, który jest obecny w czasie i w każdej mszy świętej i jest obecny w każdym człowieku wokoło nas. Wszystkiego dobrego w tym nowym roku.
Miło mi, że się spotykamy na opłatku Rodziny Radia Maryja, ale chciałem zapytać o to, o tę całą awanturę, która została wywołana w mediach tak zwanego głównego nurtu, właśnie przez jakieś zarzuty, oskarżenia tutaj pochodzące z Kanady, jakoby radio szerzyło nienawiść, mowy nienawiści, jakoby ojciec dyrektor tego rodzaju rzeczy robił i pod tego rodzaju odezwami czy petycjami zbiera się podpisy. Z czego to wynika, ten atak na radio, który tutaj z Kanady wychodzi?
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że są to jakieś sprawy całkowicie wyssane z palca.
I ja nawet nie będę się odnosił do tego, bo trudno jest udowodnić komuś, że nie jest się wielbłądem, prawda?
Bo to już drugi raz chyba taki atak przyszedł.
Tak, drugi raz. Za pierwszym razem było tak, że ja byłem w kontakcie z księdzem arcybiskupem przez jego kanclerza w Calgary, tak również w Vancouver i dałem materiał Radio Maryja. Zresztą z księżmi biskupami rozmawiałem w ten sposób, że wyraziłem jakby swoją radość z tego, że jest taka sytuacja, że ktoś z zewnątrz, jakiś oportunista, prawda, który desperacko próbuje wrócić do życia, głównego nurtu życia politycznego w Kanadzie, niestety wykorzystuje do tego Radio Maryja, próbuje depcząc nas gdzieś tam wyskoczyć. Ale jak chodzi o nasze kontakty właśnie z tutaj przedstawicielami Kościoła, z księżmi biskupami, wyraziłem radość, że jest to dobra okazja, żeby powiedzieć, czym naprawdę jest Radio Maryja. I gdy księża biskupi przeczytali list, jaki skierował oficjalnie do Radia Maryja papież Benedykt XVI przez swojego sekretarza stanu kardynała Tarcisio Bertone z okazji 20. rocznicy powstania Radia Maryja, gdy zobaczyli nagrania z konferencji, w której brali udział rabini z Nowego Jorku, z Waszyngtonu, właśnie w Toruniu, w Kaplicy Pamięci, którzy dziękowali także ojcu Rydzykowi i Radiu Maryja za tę pamięć o bohaterach polskich, którzy ratowali Żydów podczas II wojny światowej i ponieśli za to śmierć z rąk Niemców. Gdy to pokazaliśmy, sprawa rozmyła się. Ten pan z Edmonton próbuje znowu wzniecać w mediach społecznościowych takie rzeczy.
Czy ktoś za Radiem Maryja się ujął? Czy organizacje polonijne się ujęły?
Znaczy, my jeszcze o to nie występowaliśmy, nie prosiliśmy nikogo, ponieważ jest to sprawa właściwie w Polsce ona się rozgrywa. Tutaj w mediach kanadyjskich, jeżeli chciałbym na temat tego pana poczytać, to znajdę tylko to, że on 6 lat temu odszedł w niesławie różnych, prawda, nadużyć, rozgrywek partyjnych. To nie są moje wymysły, proszę sobie zobaczyć na cbc.com, wpisać na imię i nazwisko tego pana i te artykuły przeczytać, jakie tam były przecieki do prasy puszczane na jego temat, jak on córkę woził samolotem, ile tysięcy dolarów wydzwonił w ciągu 2 dni w komórki służbowej i jak z tego się musiał tłumaczyć i tak dalej. I dlatego tu jest tylko to.
No, zostawmy te sprawy.
Natomiast w Polsce...
Czy Radio Maryja w swojej działalności napotyka na jakiekolwiek utrudnienia ze strony kanadyjskiej w związku z czym?
No nie, dlatego że Kanada jest mimo wszystko, jakkolwiek byśmy patrzyli na Kanadę, Kanada jest krajem wielokulturowym, gościnnym, który szanuje zasady rozdziału Kościoła od państwa i wyznań religijnych, który szanuje także inne narodowości, tak jak i nas, prawda? I działają tu legalne procedury. I na przykład taki ktoś z Edmonton, on nie może użyć swoich dawnych wpływów, żeby dyktować teraz Kogo wpuszczę do Kanady, a kogo nie, bo kogo on lubi albo kogo nie lubi. Przecież to byłaby jakaś paranoja, to wtedy to państwo stałoby się republiką tekturową, którą zarządza jakiś jeden, drugi szemrany człowiek spod ciemnej gwiazdy według swojego uznania, prawda? Na to, jak mam nadzieję, jak na razie tutaj nikt zgody nie wyrazi, to jest w ogóle obce kulturze anglosaskiej, ale z tego, co się dowiedziałem z różnych źródeł wiarygodnych, to jest sprawa inspirowana z Polski. Przez między innymi niestety byłego ambasadora, który tutaj stracił stanowisko, obecnie jest senatorem w polskim Senacie i nie wiem, czy to jest jakaś zemsta, czy to jak to określić, ale są pewne tropy, które dokładnie właśnie to połączenie lokalizują, prawda? No i tutaj tylko wypada wyrazić jakieś no, ubolewanie, zażenowanie, że no, jeśli rzeczywiście tak się rzeczy mają, no to jak to jest, że człowiek, który miał być tu kiedyś odpowiedzialny za dobre imię Polski, tak manipuluje i taką prywatne uprawia, jak chodzi o swoje jakieś tam kontakty i tak dalej. No to jest po prostu coś niebywałego, skandalicznego i ja myślę, że no, próbujemy jakoś tak zareagować też na te sprawy, żeby to się więcej nie powtarzało, bo jak powiadam, no, Kanada nie jest państwem z tektury ani Republiką Bananową. Podobnie Polska. Ktokolwiek by cokolwiek o Polsce mówił, to jest jednak nasza ojczyzna, to jest kraj, który zasługuje na szacunek, to jest i ludzie w nim mieszkający, Polacy, my również na taki szacunek zasługujemy.
Ojcze Jacku, na koniec, czego życzyć Radiu Maryja na nowy rok? Jakie nowe plany są w zanadrzu?
No przede wszystkim o planach to będzie dzisiaj ojciec Benedykt dużo mówił, ale przede wszystkim no, Bożego błogosławieństwa, Bożej opieki i ludzi, nowych ludzi, nowych współpracowników, ludzi odważnych, którzy nie będą się bać jakby no, ponieść tego światła Ewangelii, światła dobra, prawdy dalej. Dzisiejszy świat, który coraz bardziej próbuje nas przekonać, że to my jesteśmy tymi, prawda, w ciemnościach żyjemy, że to nam potrzeba oświecenia. Tymczasem przecież tym światłem jest Chrystus, prawda? I to Jego trzeba nieść, za Nim trzeba iść i tutaj możemy odkryć prawdę o świecie, o człowieku, o tym, po co właściwie na tym świecie żyjemy. Także takich ludzi życzmy sobie, niech Pan Bóg, niech Matka Najświętsza nam ich przysporzy.
Bardzo dziękuję. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego na nowy rok.
Szczęść Boże, pozdrowienia dla wszystkich czytelników, widzów, słuchaczy Gońca.
Ja w imieniu własnym tutaj w Kanadzie wszystkim Wam życzę Bożego błogosławieństwa. Niech ono nam przejawia się w tym, że będziemy w miarę zdrowi, pełni sił, entuzjazmu, nadziei do życia i do włączania się, do popierania tego wszystkiego, co jest dobre, co jest słuszne, co jest logiczne, abyśmy nie tyle mogli odseparować się właśnie, jak tutaj powiedział ojciec Janusz, od tej głupoty, która nas coraz bardziej zalewa, ale przede wszystkim, żebyśmy to my byli wyznacznikami właśnie i tymi siewcami tego, co mądre, dobre, co piękne, co pożyteczne. I niech Pan Bóg nas w tym oświeca i nam dodaje sił. Jakie życzenia w imieniu ojca Tadeusza Rydzyka przekaże nam nasz gość tutejszy z Torunia?
Co by się wam dobrze żyło, dzieciątko wam błogosławiło, w każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje. Tak. No nade wszystko wdzięczność za życzliwość i za współpracę z Radiem Maryja. Ponadto jakie życzenia? Dzisiaj mszę świętą sprawowałem w intencji świętych, charyzmatycznych powołań kapłańskich i zakonnych, bo to jest wielkie życzenie, wielka prośba ojca dyrektora, byśmy nie zapominali o modlitwie o świętość powołań kapłańskich, zakonnych i charyzmatycznych. Więc to jest pierwsze życzenie, pierwsza prośba. Druga prośba, abyśmy się nie poddawali jakiemukolwiek zwątpieniu i nie siali zamętu, bo tam, gdzie jest zamęt, tam cieszy się diabeł, a jeżeli ktoś wątpi, to niech wie, że staje się sojusznikiem wroga.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy oraz własnym pragnę w symboliczny sposób przełamać się opłatkiem z każdym z Państwa, kierując płynące z serca serdeczne życzenia. Niech dzisiejsze spotkanie będzie dla Państwa źródłem nadziei, siły, wszelkiego dobra, a wigilijny opłatek, którym będziecie się Państwo dzielić, umocni w Was ducha jedności, dając poczucie wspólnoty z Ojczyzną. Boże Narodzenie i Nowy Rok to nie tylko okres radości, ale również zadumy nad tym, co minęło i tym, co czeka nas w przyszłości. Niech wszelkie podejmowane przez Państwa działania stanowią źródło satysfakcji zarówno w sprawach osobistych, zawodowych, jak i społecznych.
Z wyrazami szacunku minister Adam Kwiatkowski, szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy.
Pani Joanno, który to już rok jest, kiedy Pani zawiaduje rodziną Radia Maryja?
No, wydaje mi się, że już jest 8 lat ojciec Jacek w Kanadzie, a więc od 8 lat zastępuję panią Iwonę, ale przy Radiu Maryja jestem od początku.
Jak z tej perspektywy, z tego doświadczenia, jak ten czas wygląda, co się zmienia? Czy są ludzie młodzi, którzy przychodzą do rodziny Radia Maryja, czy to już jest raczej no, pokoleniowa rzecz?
No, część osób mamy pokoleniowych, ale muszę powiedzieć, że u nas taka średnia się utrzymuje tak jeszcze w wieku produkcyjnym, że tak powiem. Mnóstwo osób jest takich 40-50-latków. Oczywiście, że są i emeryci, ale uważam, że grupa jest bardzo dobra jeszcze.
Na czym głównie się działalność koncentruje?
No, wiadomo, że Radio Maryja to jest przede wszystkim głoszenie ewangelizacji i to robimy, różne spotkania, różne wyjazdy. Jeżdżę z ojcem Jackiem ostatnio po różnych parafiach i tam przedstawiamy o Radiu Maryja ludziom, którzy nic nie wiedzieli i taki mamy niedzielę z Radiem Maryja, sobotę i niedzielę czasami.
Tak.
Poza tym, no wiadomo, że rutynowo robimy pielgrzymki do amerykańskiej Częstochowy. No właśnie najważniejsze rzeczy to są opłatki i Wielkanoc, i jajka, bo mnóstwo ludzi przychodzi, jest wspaniała, rodzinna, świąteczna uroczystość, ludzie na to czekają. Ja sama jestem bardzo szczęśliwa, bo spotykam te same osoby, które no, chcę spotkać 2 razy w roku, prawda, bo są ludzie z okolic, z daleka i poza tym, no co jeszcze robimy? Pikniki robimy. W ubiegłym roku żeśmy byli na pielgrzymce przecudownej, moja pielgrzymka życia. Francja, Portugalia, Hiszpania, Fatima, Lourdes, niezapomniane wspomnienia. No i to wszystko
Wspólnota, budowanie wspólnoty, tak?
przede wszystkim, tak. I to nam daje tu siłę na emigracji. Ja bez tego już bym tu nie umiała żyć, proszę mi wierzyć. Ja już
To Pani Anno, proszę jeszcze powiedzieć, jak można się zapisać, dołączyć, gdzie się zwrócić, bo czasem ludzie są po prostu samotni.
no samotnie, przede wszystkim
Strona internetowa jest, czy można...
oczywiście, że jest strona internetowa www.radiomariakanada.pl, to jest strona internetowa. Poza tym mój telefon, zapraszam do telefonu, do dzwonienia do mnie 905 845 3553. Udzielę informacji wszystkim.
A jak to jest z telewizją Trwam? Czy większość ludzi ogląda przez anteny, tak jak dawniej, czy w internecie?
Proszę pana, więc to wyglądało w ten sposób, że my żeśmy skasowali rzeczywiście od sierpnia, od poniedziałku do piątku tą godzinę naziemną od 8 do 9 wieczorem, ponieważ wcześniej wysłaliśmy do słuchaczy ankiety do wypełnienia, w jaki sposób ludzie słuchają Radia Maryja. I co się okazało? Że ja dostałam 33 osoby, które słuchały naziemnie Radia Maryja. Opłaty były bardzo wysokie, bardzo, powyżej 11 tysięcy miesięcznie, więc proszę sobie pomyśleć, jak my musimy pracować, żeby to utrzymać.
A radio jest w internecie i większość ludzi ma dostęp do internetu.
Właśnie, ale 90% ludzi nam przysłało, że ogląda, słucha w internecie, komórki. Kto ma w domu telewizję Trwam, dla starszych osób szczególnie to polecam, żeby sobie założyć telewizję Trwam. I tam od razu jednocześnie będą mogli słuchać Radia Maryja 24 godziny na dobę, bez problemu. Miesięcznie się nic nie opłaca. Proszę do mnie w tej sprawie dzwonić. Ja mam dwóch panów, którzy się pomagają w tym, oczywiście odpłatnie, ale polecam tym starszym osobom założenie sobie telewizji Trwam i Radia Maryja. A jeszcze tak powiem szybciutko, mojej mamie wcześniej kupiłam do oglądania zestaw jak sobie telewizji Trwam. Moja mama powiedziała, dziecko, ty mi do domu sprowadziłaś ołtarz, bo też już była wiekowa i była bardzo szczęśliwa i polecam. I w tej sprawie proszę do mnie dzwonić. Jeszcze raz podam telefon, ja pomogę w tym wszystkim. 905 845 53. Mało tego, już naprawdę jak ktoś nie ma pieniążków, to mogę nawet podarować boksy kilku osobom, bo mam.
Mianowicie w Chicago poprzednią sobotę i niedzielę na spotkaniach opłatkowych był ojciec Jan Król. Wtedy dowiedział się też, że zachorował na zapalenie trzustki jego brat. Zapalenie trzustki przerodziło się w sepsę i ojciec Jan wsiadł do samolotu, by się z bratem zobaczyć, ale niestety był nad oceanem brat jego Marek, 52 lata życia, On po prostu zmarł, czyli aniołowie zawiedli go do raju. I wtedy ojciec Jan już wylądował we wtorek, zanim zorganizowali uroczystości pogrzebowe. One były w piątek o godzinie 12 w okolicach tam Limanowej, skąd pochodzi ojciec Jan. Więc uwaga, ojciec dyrektor chciał być na tych uroczystościach pogrzebowych. Ten brat, on praktycznie nieustannie czuwał przy łóżku ojca Jana, gdy ten z Kanady wtedy, wiemy, trafił do szpitala z chorobą nowotworową. Potem on się opiekował mamą ojca Jana. Mama zmarła, pamiętamy, w lipcu, w czasie pielgrzymki rodziny Radia Maryja na Jasną Górę. I teraz zmarł brat. Więc ojciec dyrektor chciał być na tym pogrzebie, dlatego prosił mnie, bym awaryjnie z życzliwością przyjechał do was. Ja wam powiem, że już 2 lata, jak spotykam się z rodziną apostolską Radia Maryja w Polsce, to wożę ze sobą folder Radia Maryja. Ojciec Jacek ma specjalne wydrukowane na Kanadę taką wersję mini. To jest taki zalążek, wy musicie sobie uzupełnić resztę. Ale w Polsce wydajemy 2 razy do roku konkretny, konkretny, bardzo konkretny folder. I teraz tak, do czego może służyć taki folder? My z reguły żyjemy tym, co teraz. Na przykład atakują Tadeusza Rydzyka, dyrektora Radia Maryja, koredemptorystę, za to, że jest ksenofobem i antysemitą w Kanadzie. Więc my żyjemy tym. Uwaga, tym żyjemy, trzęsiemy się, zastanawiamy się, co komu powiedzieć, co odpowiedzieć. Ale Radio Maryja to nie jest to, co się dzieje 5 minut wstecz albo 5 minut do przodu. Radio Maryja wzięło swój początek 7-8 grudnia 1991 roku. I to musimy pamiętać. Jaka była wtedy Polska, co się dokonało i z czego myśmy wyrośli jako katolicki głos w naszych domach. Jak nam przeszkadzali, a jak myśmy się nie poddali. Wczoraj mnie pyta kobieta w London. Proszę ojca, proszę ojca, niech ojciec powie tak naprawdę, co się w Polsce dzieje, bo tam ktoś coś robi. Ja mówię, proszę pana, przez nas przeszła nawałnica niemiecka, Potem sowiecka, potem Niemcy wracali, przeszli Sowieci, zostali do 89 roku, a wojska wyprowadzili w latach 90. Agentura została do dziś, tak. Żyjemy, bo jesteśmy ludźmi, którzy nie siedzą po to, żeby jeść, tylko jedzą po to, żeby działać, pracować i rozwijać. Co jest w folderze? Zawsze jest słowo ojca dyrektora. To jest to, może mi się ten gość podobać, może mi się nie podobać. Ale na razie muszę z pokorą powiedzieć, to nie Benedykta Cisonia, ani Jacka Cydzika, ani Jana Króla nie powołał Pan Bóg, by w Polsce założył Radio Maryja. Tylko kogo? Ojca Tadeusza Rydzyka. Że on będzie święty, to ja nie mam wątpliwości. Ja mam nadzieję, że przy nim zostanę przynajmniej męczennikiem. I on dwa razy do roku w folderze ma taką odezwę. Czyli to, co dla niego, to, co mu dyktuje Pan Bóg i Matka Najświętsza, jest istotnego, byśmy, uwaga, dalej służyli jako katolicki głos w naszych domach Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. Teraz słyszymy mocny apel. Módlmy się o świętych, ale charyzmatycznych kapłanów. Bo byle jakich, albo tych, którzy nas prowadzą na lewo, mamy już dosyć. Dosyć. Ale ja wiem, a to nie mi klaskaj, kochana, tylko jeżeli ktoś zaklaskał 5 razy, to przynajmniej przez 5 miesięcy dziesiątek różańca. No tak. Nie żeby tam nie wiadomo z Azji czy z Afryki, ale żeby z mojej rodziny zrodziło się powołanie kapłańskie, zakonne, święte i charyzmatyczne.
Staszku, no, miło Cię widzieć na dorocznym opłatku rodziny Radia Maryja.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
A powiedz, czy słuchasz radia?
No wiesz, ja słucham, nie słucham regularnie, ale słucham dosyć często i słucham w zasadzie tak od kilku lat, także nie od bardzo dawna.
Słyszałeś o tym, że Radio Maryja jest tutaj atakowane w Kanadzie, że jest oskarżane o mowę nienawiści?
Wiem, właśnie słyszałem o tym.
Czy ty dostrzegłaś jakiekolwiek nienawistne, nie wiem, komentarze czy wypowiedzi na antenie tego radia?
Nigdy. Wiesz, ja zupełnie, wiesz, jestem zaskoczony tym w ogóle, że coś takiego istnieje. Wiesz, ja nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy, aż dowiedziałem się właśnie po pierwsze z Gońca i później
Mhm.
słuchając samego radia. Także w ogóle byłem zaskoczony tym, no ale nie znam tej osoby, o której mowa.
Jak sądzisz,
To znaczy wiem, słyszałem, kto to jest, ale
dlaczego tak się dzieje? Dlaczego akurat atakuje się radio, które jednoczy Polaków, które tutaj no, działa od bardzo długiego czasu?
jest bardzo dużo względów ku temu. Są to względy przede wszystkim polityczne, ale też społeczne. To znaczy społeczne w tym sensie, że jak nie wiem, ale nie wiem, jak inaczej to powiedzieć, jest antykultura po prostu, której zależy na tym, żeby społeczność katolicką, ale nie tylko katolicką, podzielić. Więc
Czy uważasz, że my robimy dostatecznie dużo, żeby się temu przeciwstawić?
nie, nie robimy. Myślę, że należy robić o wiele więcej. Jest to temat na dłuższą rozmowę, ale nie robimy wystarczająco, na pewno nie.
Czyli po prostu powinniśmy być bardziej asertywni, powinniśmy bardziej ewangelizować i dawać świadectwo wiary.
Tak, i również też informować. Ja myślę, że przekaz, jaki dostajemy wszyscy, no jest nadal przekazem raczej łagodnym, a strona przeciwna działa trochę inaczej. To znaczy każdy, kto widzi, jak taki przekaz jest z tamtej drugiej strony, wie, że nie jest to akcja łagodna. Więc tak, należy więcej informacji mieć, ale też podejście trochę bardziej asertywne.
Dziękuję bardzo. No i wszystkiego dobrego na nowy rok. Dużo szczęścia.
Dziękuję nawzajem. Dziękuję nawzajem.
Dużo powodzenia.
Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.
W Polsce, jakieś tam Onety i coś tam jeszcze, wielką pianę biją, że tutaj ojca Rydzyka nie wpuszczą. A jak się dowiedziałem, inspiratorem tego jest niestety były ambasador w Kanadzie, który przestał być ambasadorem, bo jak pamiętacie, jakby tutaj pan prezydent Andrzej Duda, nie, by się wielu pytało, dlaczego pan Andrzej, pan prezydent nie uczestniczy we mszy świętej, co to księża nie chcą mszy świętej odprawiać dla pana prezydenta, nie? Pamiętacie, bo byliśmy w kościele, potem tu się biegło, to już niektórzy tylko byli w tej sali, no i to była taka wielka radość, taki euforia, nie? Tu wszyscy przeżywaliśmy to, no do dzisiaj pamiętamy to, nie? To było piękne, piękne przeżycie. Ale co się okazało?
Że to z Ottawy były przeszkody do końca informowania tutaj nas, że nie ma czasu pan prezydent na mszę świętą, a Warszawę informowanie, że nie ma takiej możliwości Polonia, żeby na mszy świętej się spotkać z panem prezydentem. Słuchajcie, to jest taki cynizm, nie? Takie kłamstwo. I tego człowieka, między innymi mnie pytał pan minister Adam Kwiatkowski, którego list z kancelarii prezydenta żeśmy odczytali. Mówi, proszę ojca, no jak tu z tymi naszą ustawą, co możemy zrobić? Ja między innymi to powiedziałem, wie pan, panie ministrze, no jeżeli jest taki ktoś, kto takie rzeczy robi, nie? No to nie wiem, to trzeba by się zastanowić jakoś. Poza tym mam wiele innych głosów stąd czy z owąd, prawda, że wiele innych takich spraw przychodzi, że takie są działania, nie? To Polonii naprawdę nie służy naszej jedności, naszemu dogadaniu się, naszemu stanięciu jakieś razem. To nas rozbija, to nas dzieli. I czy taka ma być ojczyzna dla nas tutaj na emigracji? Julia Frodyma, sopran.
Przygotowałam na dzisiejszy wieczór parę moich ulubionych utworów. Mam nadzieję, że Wam się tak samo będą podobały. I chciałam rozpocząć koncert świątecznie wersją Ave Maria, ale może nie tak bardzo znaną jak Schuberta albo Bacha i Gounoda. To się nazywa Ave Maria Cacciniego. I teraz pójdźmy wszyscy do stajenki. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.